Wow, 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 wow. Przyznacie, że jak na to dziewięćdziesiąt na godzinę, do których jest ograniczenie, to krajobraz bardzo szybko się przesuwa, prawda? Cześć, ten samochód, który widzicie za mną, to Ferrari Roma, najnowsze dzieło inżynierów z Maranello. Ale od razu Was uprzedzę, że dzisiaj nie będzie żadnej akcji na torze, żadnego opalenia gum, głośnych silników. A to wszystko dlatego, że w historii Ferrari były tak naprawdę dwa różne typy modeli. Z jednej strony mieliśmy te modele bardzo ekstremalne, głośne, krzykliwe, sportowe. Umówmy się, że nazwiemy je czerwonymi Ferrari. I te czerwone Ferrari rzeczywiście zdominowały historię tej marki przez jakieś ostatnie dwadzieścia lat. Ale jeśli spojrzymy w głąb historii tej marki, w tą daleką przeszłość z lat pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych, zobaczymy, że było też wiele, nazwijmy to, nieczerwonych Ferrari. To były takie modele typu Gran Turismo, które właśnie miały bardziej stonowane kolory i nazwy zaczerpnięte z różnych miejsc geograficznych. I właśnie takim modelem jest Roma. O co więc chodzi w tym modelu? Więc Ferrari doszło do wniosku, że była część milionerów, która chciała mieć Ferrari, ale z drugiej strony nie chciała się z tym aż tak obnosić, żeby mieć jakiś krzykliwy model z silnikiem centralnie ustawionym. Tak, mówię o F osiem Tributo. Chcieliby mieć coś bardziej eleganckiego, może dyskretnego, jeśli tak w ogóle można powiedzieć o Ferrari. No i efektem tego jest to. Samochód według mnie nieprzeciętnie piękny, jedno z najpiękniejszych Ferrari ostatniego ćwierćwiecza. Dzięki temu, że nawiązuje właśnie do tych modeli z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Pierwsze, co widzimy, to oczywiście ta bardzo długa maska z pięknymi trzema takimi wyrzeźbionymi muskułami, które szczególnie dobrze widać ze środka, zza kierownicy. Dalej mamy oczywiście tą piękną linię klasycznego G T z kabiną przesuniętą do tyłu, z łagodnie opadającym dachem. Warto przypomnieć, że przecież to właśnie Enzo Ferrari powiedział, że silnik powinien być z przodu, no bo konie ciągną wóz, a nie go pchają od tyłu, prawda? Więc mamy taką czystą, piękną, klasyczną linię, ale żeby nie były tutaj tylko klimaty retro, to szczególnie z tyłu mamy wiele motywów na wskroś nowoczesnych. Na przykład te światła z diod L E D, takie minimalistyczne, według mnie bardzo fajnie tutaj wprowadzające taki futurystyczny Klimat, te cztery elementy, jak to powiedział projektant Ferrari, które wyglądają trochę jak takie rubiny zatopione na nadwoziu. No oczywiście projektant Ferrari tylko mógł na to wpaść. No i na koniec mamy też jeszcze kolejne takie elementy technologiczne, które wprowadzają tutaj klimat trochę Formuły jeden, no bo wiadomo, Ferrari musi na tej Formule jeden cały czas bazować, choć oczywiście jakie wyniki były na Spa, to wszyscy pamiętamy, no ale dobrze. Więc tak, mamy z jednej strony ten spoiler, który ustawia się w trzech różnych pozycjach. Co ciekawe, oczywiście w Ferrari wszystko musi być bardzo nowoczesne, sterowane przez niesamowicie skomplikowane komputerowe algorytmy, dlatego o tych pozycjach może decydować tylko sam komputer. Tego nie może zrobić sam właściciel. Moja prywatna teoria jest taka, że nie może tego zrobić właściciel po to, żeby potem na Placu Trzech Krzyży nie stała Roma ze spoilerem centralnie uniesionym do góry. No, trochę bez klasy, prawda? Dobrze, i na samym końcu jeszcze mamy dyfuzor, ten wielki, piękny, karbonowy dyfuzor, który pokazuje, no, że przez cały czas jednak z tym samochodem nie ma żartów. Mamy jeszcze oczywiście dwie końcówki układu wydechowego z każdej strony, co oczywiście pokazuje, że przez cały czas mamy do czynienia z prawdziwym Ferrari. Oczywiście już samo włączenie Ferrari musi być czymś wyjątkowym, w związku z tym pokażę Wam, jak się włącza ten samochód. Mamy kluczyk, który wygląda jak znaczek Ferrari. Bardzo dyskretny, prawda? Trzeba go włożyć w odpowiednie miejsce tutaj w konsoli. Następnie mamy przycisk Engine Start Stop na kierownicy, już dotykowy, nie taki fizyczny, zwykły przycisk. Tak, teraz się nam włączyły wszystkie ekrany. Naciskamy go jeszcze raz i do życia budzi się V osiem o pojemności trzech tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu pięciu centymetrów sześciennych. Moc sześćset dwadzieścia koni, siedemset sześćdziesiąt niutonometrów. Liczby, które brzmią całkiem znajomo dla tych z Was, którzy znają Ferrari Portofino, bo no właściwie w takim ogólnym założeniu to jest taki zamknięty odpowiednik Ferrari Portofino, czyli tego podstawowego modelu Ferrari, który jest pozycjonowany poniżej F osiem Tributo, czyli tego sportowego modelu Ferrari z silnikiem V osiem centralnie ułożonym, bo jeszcze mamy G T C cztery Lusso, które może mieć zarówno silnik ten V osiem, jak i V dwanaście wolnosący. Jeszcze mamy Ferrari Superfast osiemset dwanaście Superfast, czyli ten topowy model z silnikiem dwunastocylindrowym wolnossącym. No i teraz powyżej mamy jeszcze model S F dziewięćdziesiąt Stradale, który no, jest już takim całkowitym pokazem możliwości Ferrari. To jest ta hybryda, która no już szybszego samochodu się nie da. Mogłoby się wydawać w takim razie, że Roma jest po prostu niczym więcej niż zamkniętym Ferrari Portofino, ale Ferrari upiera się, że to jest całkiem inny samochód, bo ma osiemdziesiąt procent części nowych. No i ja Kupuję tę wersję, ponieważ rzeczywiście z jednej strony mamy rozstaw osi, czy silnik, czy całą płytę podłogową z Ferrari Portofino, ale z drugiej strony mamy całkiem przeprojektowane inne wnętrze, no oczywiście inny także projekt nadwozia, co już pokazywałem. No i inny charakter jednak, zupełnie inny charakter, to jest inny samochód. Co ciekawe, złożony z różnych części, ponieważ na przykład skrzynia biegów tutaj nie jest z Portofino, a jest właśnie z Ferrari S F dziewięćdziesiąt Stradale, czyli tego topowego modelu, o którym mówiłem przed chwilą. No i to wszystko przynosi naprawdę ciekawy efekt, który teraz chcę Wam pokazać. Okay, zaczniemy sobie jazdę od trybu komfort. To, co pierwsze mnie uderza w tym samochodzie, to jak wygodny on jest. Nawet Ferrari Portofino, które miało swoją premierę trzy lata temu, było takie bardzo napięte, to przez cały czas było czuć, że to ma być, nawet jeśli to jest roadster, to, to ma być taki najszybszy, najostrzejszy z roadsterów, takie Ferrari wśród takich bulwarowych zabawek. No i według mnie to trochę psuło charakter tego samochodu, że Portofino po prostu tak za bardzo chciało. Roma już mniej chce. To jest bardziej takie właśnie typowe G T do jazdy na co dzień. Jak widzicie, nawet jeśli budzi się do życia takim naprawdę gromkim brzmieniem, to podczas jazdy potrafi być całkiem ciche, wygodne. Zobaczcie, prowadzę jedną ręką. O wow, no dobra, <laughs> reakcje jednak na naciśnięcie pedału gazu dalej są jak w prawdziwym Ferrari. Ale podczas codziennej jazdy można normalnie poruszać się tym samochodem w mieście, czy spokojnie pokonywać długie podróże, tak jak my robimy to teraz. I wszystko jest miło i przyjemnie. O, zobaczcie, jadę po nierównościach. Zero problemu. Oczywiście mamy też miejsce na bagaż, mamy miejsca z tyłu, choć oczywiście są to bardzo umowne miejsca, ale tak naprawdę bardzo umowne. Nawet bardziej umowne niż Porsche dziewięćset jedenaście. Tutaj według mnie jest mniej miejsca, na ile na tyle, na ile patrzyłem. Jest nawet miejsce na Isofix, no ale myślę, że właściwie prawie żadnego fotelika na pewno nie włożymy. Tak jak mówiłem o założeniach tego nadwozia, to ma być taki samochód bardziej spokojny, prawda? Nie na pokaz, no jednak to wnętrze stara się właśnie całkiem zaszokować wręcz kierowcę tymi wszystkimi bardzo wymyślnymi rozwiązaniami. Mamy tutaj trzy ekrany, nawet pasażer ma przed sobą ekran, z którego może sterować multimediami, czy nawet nawigacją, czy też może mm, sobie tutaj wyświetlić informację o tym, jak szybko jedzie kierowca. Więc jest to opcja, której na pewno bym nie wybrał, gdyby tutaj miała siedzieć moja żona, bo oczywiście, że nie dałaby mi spokoju.
Ale zostawiając już tę kwestię z boku, to nawet samo sterowanie tym wszystkim według mnie jest problematyczne. Mamy tutaj po prostu bardzo dużo informacji. Ferrari twierdzi, że to całe sterowanie nowe, które pojawiło się w tym samochodzie, sprawia, że kierowca może bardziej skupić się na jeździe i mniej zajmować się tym, co się dzieje tutaj. Według mnie jest dokładnie odwrotnie, ponieważ tutaj wszędzie mamy mnóstwo informacji. Jeżeli chcę cokolwiek zmienić, muszę dotknąć gładzika na kierownicy. Wtedy pojawiają mi się inne przyciski, dopiero które też są dotykowe. No właśnie. Mhm, nie mogę z tego korzystać podczas takiego zakrętu jak teraz. No, jeśli chcę coś <laughs> zmienić, to właśnie, do tego jeszcze mamy taki kosmiczny dźwięk. No i te kierunkowskazy, które także są zamontowane w kierownicy. Ferrari chce, żeby właściciele czuli się jak kierowcy Formuły jeden, więc tutaj zobaczcie, że nie ma tych żadnych takich wichajstrów jak w zwykłym samochodzie. Nawet cała obsługa wycieraczek czy kierunkowskazów jest tutaj na kierownicy, co oczywiście wygląda bardzo fajnie, ale jest trochę problematyczne, ja się w tym gubię, nie wiem, może jakbym jeździł tym samochodem miesiąc, to bym się przyzwyczaił. Na tę chwilę to mi się nie podoba. Zobaczcie sami, z jednej strony mówiłem o spokojnej jeździe, naprawdę da się jeździć tym samochodem jak każdym innym, ale jeśli zmienię na Manettino, czyli tym takim pokrętełku w stylu Formuły jeden tryb, no choćby na sport, jak teraz. Wow, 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 wow. Kurde, no przecież no co tutaj się dzieje? Przyznacie, że jak na to dziewięćdziesiąt na godzinę, do których jest ograniczenie, to krajobraz bardzo szybko się przesuwa, prawda? Zaczynają się zakręty, to jeszcze zobaczymy, co słychać tutaj. <laughs> Czuć sztywną konstrukcję, czuć tylny napęd. Tutaj przez cały czas czuć tylny napęd. Inżynierowie chcieli, żeby tutaj zachować tą tylnonapędową naturę, ją czuć. Mamy świetny układ kierowniczy, mimo że elektryczny. Jest spokojniejszy niż w wielu ostatnich Ferrari, na przykład w osiemset dwanaście Superfast, czyli tym drugim G T z silnikiem z przodu. Trochę za szybko się kończy ten silnik, prawda? siedem i pół tysiąca obrotów, więc mogłoby być trochę więcej, a to już jest naprawdę czepianie się, bo ten silnik jest tak dobry, jak tylko turbodoładowane V osiem właściwie ma prawo być.
Zobaczcie, a mówimy o samochodzie, którym są zamontowane no już no, te wszystkie rzeczy, które muszą być, żeby spełniać W L T P. Więc mamy filtr cząstek stałych. O dziwo, mamy oczywiście także katalizator, no i te wszystkie rzeczy, które sprawiają, że nawet Porsche czy na przykład Mercedesy A M G teraz brzmią już zupełnie bez jaj, że tak powiem. A Ferrari przez cały czas brzmi jak Ferrari. Jak oni to zrobili? Akurat wiem i wam powiem, bo co ciekawe, inżynierowie Ferrari przyznali mi się, że z racji tego, że już bardzo dużo decybeli zabierają zarówno te filtry, jak i te wszystkie katalizato-, katalizatory i inne rzeczy, które są w wydechu, to tutaj właściwie nie ma tłumików. Aha. Ale to już niech zostanie między nami, bo Unia nie może się dowiedzieć. Nie, nie.